Oj, pan musi grać w kosza. Nie? No to siatkówka przynajmniej. Nie? Rozczarowujące. Do widzenia. No co to jest do cholery? Ja tak nie odpierdalam w drugą stronę. No wie nie, bo dlaczego ludzi niższych ode mnie tak bardzo bawi typowanie moich wyborów życiowych? Ja nie stoję w kolejce na poczcie i nagle o, niski nieznajomy. Ojej, ciekawe co robi w życiu. A zgadnijmy. Dzień dobry. Pan to musi pracować w parku rozrywki. Jako żywa miarka. Wstęp od 1,50 m. Nie? Polityk? No rozczarowujące, ale kot ładny. No ja tak nie odwalam, no. Najlepsze jest to, że ludzie do mnie podchodzą i się mnie pytają, czy ja wiem, jaki ja jestem wysoki. Serio? Jakby nie jestem rzeżuchą, nie wyrosłem w tydzień, jakby. Trochę mi to zajęło. Umówmy się, wzrost to nie diastema między zębami. Zamknij ryj i nie widać na zdjęciu. Słuchajcie, ja do 20 roku życia miałem kompleks swojego wzrostu. No, to nie jest śmieszne. Ja miałem kompleks swojego wzrostu, ja byłem za wysoki. Ja uważam, że to jest coś, że to jest jakby jak ja bym był trendowaty. A wiecie dlaczego? Bo od pierwszej klasy podstawówki do ostatniej liceum, raz do roku, jak było zdjęcie klasowe, słyszałem: Jahns, na koniec klasy, już! No to ja myślę, coś jest ze mną nie tak. Wszyscy do przodu, Jahns na sam koniec. Człowiek po piersie. Do 20 roku życia. Słuchajcie, ja na tych zdjęciach wyglądałem tak po prostu, jakbym 3 lata kiblował i czekał na swoją klasę. Jak moje dziewczyny oglądały mój album, to było tak, to ty? Nie, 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 to nie ja, to woźny. No tragedia, słuchajcie, no tragedia. Ja się wstydziłem swojego wzrostu. Najbardziej lubiłem ten moment rozmowy, wysoki, niski, wysoki. Ja mam przynajmniej więcej miejsca na nogi w samolocie, Krzychu, no. Więcej, więcej, więcej. No, to prawda. Jak możesz się rozjebać w Ryanairze na fotelu jak ja 2 dni później na leżaku przy basenie, bo tyle się prostuje 2 dni po locie w Ryanairze, to tak, no to zajebiście. Słuchajcie, ja ostatnio byłem u dentysty i mówię do niego: panie, spiłuj mi jedynki, bo muszę mieć miejsce na nogi w samolocie. Słuchajcie, ja w samolocie przyjmuję pozycję skamieliny, w pozycji embrionalnej sprzed miliona lat. Jakbym za punkt honoru przyjął dotknięcie ustami penisa. No, tragedia. Ale gdzie to sobie odbijam? Gdzie to sobie odbijam? W komunikacji miejskiej. O, tam to sobie odbijam.
Jak tam mój antyperspirant daje radę? 72 godziny ochrony, zajebisty, nie? No cholera, chyba zapomniałem użyć. No. I jeszcze w jednym miejscu. Na koncertach. Kiedy idę pod scenę. O tak. O, ja wiem, że teraz jęczycie. To jest takie, o, to jest on, to jest on, to jest on. Ja wiem, co wtedy sobie myślicie, jak ja was mijam. Żeby jebany tylko nie stanął, żeby tylko jebany nie stanął. Idź dalej, idź dalej, idź dalej. Ja wiem, że ja w waszych głowach wyglądam jak taka buka z muminków. Spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj. Ja nawet nie muszę się odwracać, po prostu ja wiem, jaka fala nienawiści bije w moje plecy. No, wy wtedy wyglądacie jak te dmuchane ludziki na dożynkach. Takie wiecie. No, nie odwracam się, żal mi was. A co ja mam robić? Garbić się na koncertach? Obiecuję się garbić na koncertach, jak osoby niskie zaczną podkurczać nogi w samolocie. Na znak solidarności. No, słyszę ten śmiech, no, wyjebane, stary. Męcz się. No. Nie żyjemy w idealnym świecie. Słuchajcie, w idealnym świecie ludzie na koncercie ustawialiby się jak na zdjęciu klasowym. Niscy z przodu, wysocy z tyłu. Ale ja się kurwa nastałem tyle lat. Ja już tam nie będę stał. Ja też mam kolana, niech inni wiedzą.